Albo tak zwany rosyjski front. Czyli najpierw podsunę ci kilka gorszych od mojej ofert, by osłabić twoje aspiracje. To jest, też byłem zaszokowany, że takie rzeczy się robi.
Mógłbyś to rozwinąć troszkę?
Tak, już właśnie mówię. Dam dwa przykłady. Pierwszy. I mówię, to się robi. To nie jest wymyślone, że tak można robić, tylko że to się robi. Jesteś na giełdzie samochodowej. Chcesz kupić Audi, nie wiem, A5, tak? I widzisz jedno Audi A5, które kosztuje, nie wiem, nie znam, 200. Potem widzisz no, drugie 180. A potem widzisz, i one wyglądają podobnie, 150 albo 130. Jak po prostu okazja. Te dwa wcześniejsze, one się w ogóle nie sprzedają, one są podstawione przez sprzedającego. Nikt ich nie kupi. To nie chodzi o to, żeby ktoś je kupił. Chodzi o to, żebyś miał poczucie, że to jest okazja. To jest inny przykład? Załóżmy, że ja chcę kupić za 200, tam, no, nierealna cena, tak? Za 500 tysięcy, nie wiem, mieszkanie na przykład, tak? No i najpierw ci kolegów podsyłam swoich, którzy ci mówią, że da 400. Rozumiesz, tak? I kilku takich przyszło przede mną, a potem ja się pojawiam i mówię, że o, 450 mogę dać. I wiesz, najpierw ci zbiłem w twoje wyobrażenie, że się nie znasz na rynku, bo przecież przychodzili ludzie i mówili, panie, 400, jeszcze, a jeżeli jeszcze jest przed ekspert, widzisz, że się zna, w ogóle daje ci dane, ale podstawiony człowiek. To jest ten rosyjski front.